Cześć, witajcie. Oto moja Honda Shadow sto dwadzieścia pięć. Z racji na to, że mamy śnieg za oknem, postanowiłem, że troszeczkę weźmiemy się za jakieś drobne modyfikacje tego motoru. No i co? No i chciałbym przede wszystkim zdjąć na razie tą z tyłu podpórkę na plecy, to na pewno. Jest nowy gmol, który dopiero będzie zamontowany, wyleci piórnik, ale zmian będzie dużo więcej. Na pewno pierwsze co nagram, to nagram przeróbkę przedniego błotnika, który będzie wyprofilowany na taki bardziej na taki bardziej lżejszy motor. Takie coś jak powiedzmy jest w Hondzie typu sześćset, to na pewno będzie zmienione. No, zmian będzie dużo. Będę sobie kręcił takie filmiki dla upamiętnienia. Jeżeli uważacie, że warto oglądać, to zapraszam na kanał. No i co? I będziemy pomału działać. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Honda jest całkowicie, całkowicie seryjna i będziemy pomału, pomału przy niej dłubać. Mamy całą zimę, więc myślę, że do lata zdążymy coś tam, coś tam zrobić. No, to tyle na teraz i tak jak mówię, kolejny filmik to już będzie konkretnie w jaki sposób y, najpierw przedni błotnik leci do drobnej modyfikacji, y, a później zajmiemy się tyłem, który na tą chwilę, no jak widzicie, motor już swoje stoi. Wiem, że to tak może nie powinno być, no ale tak jest. No, tył wygląda w ten sposób. Słuchajcie, może wyjdę na chwilkę. O. I tu zrobimy taką samą modyfikację. Sorry ogólnie za burdel, ale no niestety tak tu w garażu wygląda sprawa. No, więc też się będziemy na pewno wymieniać tą lampę. Ogólnie styl postaramy się zrobić troszkę takiego nowszego motoru, ale będzie to taki styl mieszany. No, o czym pomału, pomału się przekonacie. No to tyle i do następnego. Pozdrawiam, cześć.